Siemano wszystkim, tutaj Crush i zapraszam was na kolejny filmik na moim kanale, moim własnym kanale, ponieważ teraz już troszeczkę mniej mogę zajmować się arcade'em, a troszeczkę bardziej dbać o swoje również interesy. Nie żebym uważał, że arcade nie jest moim interesem, tak po prostu mówię, że zajmuję się też swoją działką, nie tylko, że tak powiem, ogólną. Tak więc, co mam dla was dzisiaj? Dzisiaj mam dla was dość ciekawy temat. Nie wiem, czy pamiętacie, jak parę miesięcy temu, nie pamiętam dokładnie, kiedy to było, z daty filmu wynika, że był to 16 lipca, czyli nie tak wcale dawno. A więc, o co chodzi? Pamiętacie projekt Gr@żyna? Teraz to już wszyscy wiedzą, że to jest projekt, no ale czy wszyscy? Ha, dobrze powiedziane. Niestety nie wszyscy. Nie wszyscy wiedzą, że to jest projekt Gr@żyna, ponieważ twórcy zostawili wszystkie filmy, które są wrzucone na kanał pani Grażyna Żarko, są publiczne, a więc każdy może dalej je oglądać, co nie oznacza, że konkretnie trafią na film wyjaśniający sens całej akcji. O co chodzi, to bardzo zażenowała mnie postawa niektórych ludzi, można powiedzieć internautów, to jest bardzo mądre słowo, którzy dalej te parę miesięcy po projekcie dalej uważają swoje i dalej klną pod filmami, co pokazało, że totalnie internet jest niekontrolowanym, że tak to ujmę, podłożem. No, że tak to ujmę. To jest chyba moje jedno z lepszych powiedzeń, że tak to ujmę. Dobra, będziemy w innych filmach mieć licznik, że tak to ujmę. Ale chodzi o to, że ludzie dalej są nieogarnięci. Widać dalej komentarze pod filmami pod tytułem idź się uczyć, stara debilko, albo mam tutaj parę jakichś takich wybranych, lepszych. Ha, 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 zacznij od siebie i dorzucone jest właśnie sekunda filmu, w której się to dzieje. Pani na pewno oczyści internet z wszelkiego plugactwa. Na początek może nie krytyk, krytyk, a potem zapytaj beczkę. Hehe. Kobieto, wyluzuj, wrzeszczysz z powodu błędów ortograficznych, a ty się dziwisz, że nikt nie chce z tobą gadać. No, co my tu mamy? Są niektórzy mądrzy, co piszą. Co do samej aktorki, to fikcja, obejrzyjcie sobie Gr@żyna przez małpę. Niestety niektórzy ludzie dalej nie używają mózgu. Mamy tutaj jeszcze parę rzeczy. Idź być gruba gdzie indziej. Super. Zamknij mordę. Pani jest wspaniała. Powodzenia, <laughs> naprawdę. Ale kawalarz jebany. Ha, ha, ha. Ja pierdolę, co za kraj. To ludzie oszczędzają, ciężko pracują, ledwo wiążą koniec z końcem, bla, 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 bla. I tak nic to się nie zmieni, że będę sobie to czytał. A ta kobieta wcale na chorobę fizycznie nie wygląda. W sanatorium owszem, ale leczą choroby psychiczne. Ha, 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 ha. No niestety, to jest świetne. Niektórzy ludzie, przykro mi to stwierdzać, Ale to są debile. I nie zmieni tego nic, nigdy tego nie zmieni, chociażby im przeprowadzić pranie mózgu, nie. Oni będą dalej debilami. To jest efekt właśnie działania rządów i telewizji i multimediów, tak to można powiedzieć, że ludzie nie dbają o to, czy używają mózgu. To jest coś, czego nie robią nigdy. Jeżeli coś słyszymy w wiadomościach, to ja, jeżeli już oglądam wiadomości, co naprawdę to jest już święto, jeżeli zobaczycie mnie przed telewizorem oglądającego wiadomości, a nie zobaczycie, bo, że tak ujmę, nie siedzę przed telewizorem i nie mieszkacie ze mną, żeby to zobaczyć, to już naprawdę jest święto, jeżeli ja siedzę przy tym telewizorze. A jeżeli już coś oglądam, to filmy z DVD, legalne. Nie oglądam wiadomości. Dlaczego? Ponieważ wiadomości w telewizji są manipulowane. Nie mówię tutaj konkretnie o danych wydarzeniach, ale skoro ktoś może coś zrobić, to jestem pewny, że to robi. Nie uważam, że ktoś, kto ma decyzję podjęcia złą czy dobrą, to podejmie dobrą, bo zapewne ta dobra decyzja będzie na jego niekorzyść. Ktoś, kto robi dobre rzeczy, powinien mieć twardą dupę. Takie jest przysłowie. Robisz dobre rzeczy, miej twardą dupę. Bądź gotowy, że życie skopie cię za to, że robisz coś dobrego, ale nie o tym mówimy. Mówimy o tym, jak manipulowane są media, jak manipulowani są ludzie. To, co mówią w telewizji, trzeba brać na to poprawkę, jak mówi się to dosyć modnie, brać na coś poprawkę. Wzięło się to też z wojska, bierze się poprawkę. Chodzi o to, że nie należy wierzyć we wszystko, co usłyszymy. Wiem, to brzmi na początek trochę głupio, bo większość z was, może nie większość, przepraszam, nie chcę tu, nie mówię do każdego z osobna, mówię ogółem, jak zauważam ludzi. Są jednostki, które się wybijają tym, że same sobie szukają informacji w internecie. Oczywiście podłoże wiadomości w internecie też nie jest do końca znane i można powiedzieć, że też można manipulować wiadomościami w internecie i są takie strony, gdzie manipuluje się informacjami. Jednak ten, kto chce, znajdzie w internecie rzetelne informacje. Na przykład szukacie czegoś o Call of Duty, to możecie to znaleźć. Szukacie czegoś o grzybach, możecie znaleźć rzetelne informacje albo strony, gdzie będzie o grzybach atomowych, a na przykład szukacie muchomora. Może tak być. To może to nie jest przykład nierzetelności, ale na przykład można przedstawić wiele rzeczy dwojako, prawda? Można na przykład przedstawić, dam tu przykład dość ekstremalny, katastrofę smoleńską można przedstawić na wiele różnych sposobów. W telewizji jest ona przedstawiana głównie jako prześmiewcza rzecz, która się stała i wszyscy, którzy twierdzą inaczej niż rząd, że to był wypadek, to twierdzą, że to jest zamach, są głupi, debilami, są oszołomami i nie powinni się odzywać. Ale można też to przedstawić w zupełnie inny sposób. Można to przedstawić w dość miły sposób, na przykład zginęli ludzie, stała się tragedia, zginęła duża część polskiego rządu, powinniśmy zapobiegać i tak dalej, i tak dalej. Jak widzicie, możemy usłyszeć różne rzeczy i to się kształtuje wtedy to, co my twierdzimy, tak kształtuje się nasz światopogląd. Niestety większość osób nie sprawdza informacji, które Dostaję w wiadomościach, są po prostu głupi. Co usłyszą, co zobaczą, to dalej kopiują. I przykro mi jest, że nawet taka akcja jak Gr@żyna nie zdołała zrobić nic, ale totalnie nic z tym, no bo to ponieważ chcieli to pokazać, ale czy coś zmienić? Niestety nie. Nie wiem, czy kojarzycie scenę z filmu Harry Potter, jeżeli ktoś oglądał ostatnia część i tam była scena, kiedy Harry Potter uciekał z jakiegoś skarbca i miał mu pomóc jakiś tam stworek i on powiedział wtedy takie coś: daj miecz. Dobrze, widzisz, miałem cię wprowadzić. W umowie było tylko wprowadzić, a nie wyprowadzić. Tak samo jest z wiadomościami, oni mają nam powiedzieć. A czy prawdę? Ha, tego to już nie wie nikt, moi drodzy. Ja się żegnam z wami, do zobaczenia w następnym odcinku. Będzie mała przerwa, ale nie martwcie się. Na pewno wrócę z dobrymi materiałami. Hej!